Ministerstwo Klimatu jest miejscem pracy dla ludzi z pasją i chcemy tą pasją się dzielić, e, dzielić ze studentami i absolwentami również kierunków technicznych w ramach programu Energia dla Przyszłości. Już dwudziestego trzeciego czerwca uruchamiamy nabór do programu, który jest programem wyjątkowym. Trwa dwanaście miesięcy i pod auspicjami Ministerstwa Klimatu pozwala odbyć staż w największych polskich przedsiębiorstwach energetycznych. Przeplatając ten staż pomiędzy Ministerstwem Klimatu i wielkimi podmiotami sektora energetycznego, e, młodzi ludzie, młodzi absolwenci, studenci będą mieli fantastyczny sposób na wejście w życie zawodowe, a najlepsi z nich, e, będą mogli również znaleźć dobre miejsce, e, pracy. To płatne staże trwające dwanaście miesięcy, e, i, e, mam nadzieję, że będziecie chcieli współdzielić z nami pasję na temat transformacji polskiej energetyki. Serdecznie zapraszamy do udziału w naszym programie stażowym Energia dla Przyszłości.